Mam wrażenie, że skądś cię znam. A może znać powinienem? Hm? No nic. Może to już zwyczajnie starość mnie dopada. Więc, człeczyno, nic nie wiesz o szkole Skorpiona. <laughs> Dlaczego mnie to nie dziwi? Wy, ludzie, gówno wiecie, ale panoszycie się, jakbyście byli królami świata. Ech, pomyślałby kto, że zajęliście to zaszczytne miejsce tylko dlatego, że mnożycie się jak króliki. Na cycki, Melitele, chuć królem i królową tego chędożonego łespadołu. Ach, ale dobrze, opowiem ci, co zasłyszałem. Mówi się, że szkoła Skorpiona została zniszczona przez cesarskich. Wytłukli ich jak psy. I to jeszcze za czasów uzurpatora. Na południu jesteś, bratku, albo z cesarzem, a żeby być dokładnym, to pod cesarzem, albo idziesz do piachu. Podobno wiedźmaki mieli własny pogląd na ten stan rzeczy. <laughs> No i ten pogląd wziął był, wybuchł im prosto w te blade jak dupska gęby. Jaśnie panujący, w żyć kopany Emhyr var Emreis, który w pięćdziesiątym siódmym przejął władzę i ukatrupił uzurpatora, podobno miał wgląd w to, co próbował zrobić jego poprzednik z Isgol Gefalail, czyli Wiedźmińską Szkołą Skorpiona. Jak już mówiłem, sprawy u Nilfgaardczyków są wyjątkowo proste. <laughs> Nie to co u nas. U nas dyskusje, awantury, obrażania, ot wojna celna i cholera jedna wie jeszcze co. Pod tym względem tam nawet jest lepiej, bo prościej. Zatem gdy Emhyr przejął władzę, uznał, że projekt uzurpatora zasługuje na kontynuację.
Mówi się, że zebrano niedobitki. No wiesz, wyłapywano ich <laughs> jak króliki, ponieważ wiedźmakom już raz ogień w oczy zajrzał i większość z nich poszła do piachu, to ci, którzy przetrwali, uznali, że jednak wolą życie. Pod jarzmem Emhyra rzecz jasna, ale jednak życie. I w ten oto sposób poszli na układ, a z cesarskiego skarbca odbudowano Isgol Gefalail. Słowem, cesarz swoją imperialną rękawicę zacisnął na zmutowanych jajcach mutantów. <laughs> Od tej pory byli jego. Dosłownie i w przenośni. W siedliszczu owym mistrzowie cechu Skorpiona trenowali dzieciaki, a tych <laughs> było w bród. Wszakże Nilfgaard podbił masę krain. Zawsze znajdowały się podrzutki, dzieci wojny i inne sieroty, których nikt nie chciał. <laughs> Ot, przedsiębiorczy Nilfgaard znalazł sposób na wykorzystanie tych zasobów. O próbach wiedźmińskich jeno słyszałem, ale żadnych szczegółów nie znam. Podobno poją niebożęta eliksirami, które zamieniają je w mutanty, narzędzia do zabijania. Niewiele pacholąt to przeżywa. Ponoć umierają w straszliwych katuszach. Psia krew, tylko człowiek, człowiekowi taki los może zgotować. Tfu na was i całą waszą parszywą rasę. W każdym razie potem zaczyna się morderczy trening. Tych, którym się rzecz jasna udało. Mówiąc morderczy, mam na myśli iście piekielną szkołę, która czyni z tych małych ludzi potwory do zabijania potworów. Jednak tym się właśnie skorpiony różnią od innych szkół, albowiem tam na południu jest zupełnie inny priorytet.
Nie chodzi o wyszkolenie zabójcy potworów sensu stricte, ale o wyszkolenie lojalnego sługi, szpiega, mordercy, który zna się na geografii, topografii i historii Królestw Północy. Ale o tym powiem więcej za chwilkę. Jeno gardziołko zwilżę tym pysznym, zimnym redańczykiem. <clears throat> Wracając, tam, poza nauką o monstrach i ćwiczeniami mającymi zahartować ciało, łamie się dzieciakom umysł i wolę, niszcząc ich moralność i wolne myślenie. Oni nie są już od tego, aby myśleć. Pono tak przygotowany uczeń zostaje sparowany z innym, już na wczesnym etapie szkolenia, tuż po próbach. Ma zbudować to w chłopcach poczucie przyjaźni. Wiesz, tak wydawałoby się po normalnemu. Z dobrym kumplem i na piwo pójdziesz, i na bordel się złożysz. Jak masz takiego przyjaciela, to i świat lepszy się wydaje. Ale te kurwie syny nie robią tego, aby było ci lepiej. I dowiadujesz się o tym w ostatecznej próbie zwanej próbą oddania. Nagle okazuje się, że mistrzowie stawiają was przeciwko sobie. I tylko jeden z was ma przeżyć i dokończyć szkolenie. I jak myślisz, co się dzieje? Nie będziesz walczył, to zginiecie obaj. Po takim czynie nigdy już nie jesteś sobą. Ech, ale wiesz, to wcale nie jest jeszcze najgorsze. Wiesz, co jest najgorsze? Widzę po twojej tłustej gębie, że nie wiesz, to ja ci powiem. To wszystko nie jest prawdą. Że to wszystko to łeż wszeteczna, zwykły kit. Robią im z rozumu kompost, breje, błoto, rozumiesz? Śmiejesz się, ech, człeczyno. Wmawiają taką wersję wydarzeń tym dzieciakom, tworząc w ich umysłach wspomnienia, które nigdy nie miały miejsca. Co, zdziwiony? Jak się nad tym zastanowić, to ma sens.
Widzisz, większość z tych dzieciaków to sieroty z ziem podbitych. W wielu wypadkach sieroty, które swój status zawdzięczają krewkim oddziałom czarnych. Część z nich to pamięta i nienawidzi Złotego Słońca. Dlatego tak idealnie pasuje to do legendy. Bo upojeni eliksirami, zamknięci w pomieszczeniach, wysłuchują całymi dniami historii o tym, jak ich przyjaciel nie chciał stanąć do walki i został zabity przez siepaczy, a im wmawia się, że udało się wyrąbać sobie drogę do wolności, którą znaleźli w ucieczce na północ. Biedni głupcy nawet nie wiedzą, że od samego początku są tylko kontrolowanym narzędziem w rękach swoich mistrzów. W swoim przekonaniu są tak umocnieni, że wiarygodnie wypełniają rolę zabójcy potworów na ziemiach Królestw Północy. A że dziwnie znają całą geografię, historię regionów, topografię i rozmieszczenie głównych sił, to jakoś im nie przeszkadza. I gdy przychodzi czas raportu, to ich medaliony okazują się magicznym przekaźnikiem, puzderkiem, do którego gadają. I tam nieświadomie meldują wszystko, co zaobserwowali. A może zostanie wydany nakaz zabij. Jeśli tak, ruszą i zabiją, prawdopodobnie oddając swój przeklęty żywot na ołtarzu ofiarnym Złotego Słońca. I tak z dumnej szkoły Skorpiona zrobiono szkołę szpiegów i zabójców, a z najlepiej uwarunkowanych podobno zasilają fanatyczną brygadę Impera, osobistą gwardię honorową samego Emyra. Z tym, że tam nie służą już jako skorpiony, a jeno salamandry. Wiele wiesz, krasnoludzie, a twa wiedza jest jak na mój gust zbyt szczegółowa. Oznacza to, że albo łżesz jak świetnie wyszkolony agent, albo mówisz prawdę.
Mi wszystko jedno, ponieważ i tak dowiem się od ciebie wszystkiego, co wiesz, a nawet tego, czego nie wiesz. Straż! Brać go i osadzić w najgłębszym lochu Drakenborgu. To niebezpieczny element, godzący w rację stanu.